Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, o co tak naprawdę chodzi w mitach greckich? To nie są tylko opowieści o bogach i herosach. Mity to coś znacznie więcej. To sposób, w jaki starożytni Grecy próbowali zrozumieć otaczający ich, często przerażający świat. Skąd biorą się pory roku? Dlaczego istnieją cierpienie i choroby? Mitologia dawała na to odpowiedzi. Mity pełniły też rolę drogowskazów moralnych, pokazując, jakie postawy są godne naśladowania, a jakie prowadzą do zguby. Pomyślcie o Prometeuszu, który wykradł bogom ogień, by dać go ludziom. Symbolizuje on bunt, poświęcenie dla ludzkości i miłość do wiedzy. No i oczywiście mity były po prostu fantastyczną rozrywką, pełną przygód i emocji. To prawdziwy klucz do zrozumienia starożytnej mentalności. Jeśli chcecie poznać więcej fascynujących historii, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Dzięki, do zobaczenia.